Mimo że na Google mamy cztery sześć gwiazdek na pięć, a na Bookingu osiem na dziesięć, to jest tu bardzo dużo opinii, które musimy sprawdzić. Siema, ja jestem Dejwid, a wy jesteście na kanale z Dejwidem i dzisiaj jestem w Koninie, tak naprawdę w bardzo ciekawym, ale też podejrzanym miejscu. Jest to miejsce, które jest bardzo sprytnie zrobione, ponieważ jest to hotel z restauracją. I restauracja ma bardzo wysokie noty, ale hotel już nie tak bardzo. Mimo że budynek wygląda okropnie, to myślę, że pokój was naprawdę zaskoczy. Za jedną noc podwójnym łóżkiem zapłaciłem trzy stówy, a co ciekawe, to miejsce znajduje się niedaleko miejscowości Zalesie. Śmiesznie, bo Konin obok Zalesie, no w sumie dookoła wszystko, co się kojarzy z końmi. W ogóle te drzwi bardzo ciężko było otworzyć. Na początku myślałem, że są zamknięte po prostu, albo coś nie działa, a się okazuje, że to po prostu trzeba je maksymalnie do dołu nacisnąć. I jak widzicie, naprawdę nie jest on za duży. Tak naprawdę mamy tutaj tylko łóżko i tam jest łazienka. I co mi się tutaj nie podoba, to to, że próbowali odnowić łóżko, szafeczki, nawet te lampki fajnie wyglądają. A tutaj mamy taką starą komodę, właściwie to szafę, komoda jest tam i to do niczego nie pasuje, a na dodatek śmierdzi, wiecie, takimi starociami. I zaczniemy sobie od pierwszej opinii. Zdecydowanie łazienka wymaga odświeżenia, niska izolacja akustyczna pokoju, skrzypiące łóżko. Więc pierwsze co, to musimy zobaczyć to łóżko, czy jest na pewno skrzypiące. Ej, wydaje się skrzypiące. No tak rzeczywiście skrzypi, co? No ale dobra, załóżmy, że sobie leżę, nie będę po nim skakał, bo nie po to tu przyjechałem. Kurde, no coś tam skrzypi. Nie jest to na tyle denerwujące, żeby mi to jakoś przeszkadzało i napisałbym taką negatywną opinię. Ale zróbmy jeszcze test materaca, bo to mnie bardzo ciekawi, nikt o tym nie wspomniał. Znalazłem taką małą plamkę, ale no dobra, mogło się zdarzyć, po prostu mogło być coś, co się nie doprało. Idziemy głębiej. Dobra, sprawdźmy teraz materac. Ogólnie wydaje się, że nie jest źle. Jest kilka włosów, ale myślę, że to jest do zniesienia. Jak widzicie, materac jest naprawdę czyściutki, ale o to też nikt się nie dowalił, więc lecimy teraz do łazienki. Włodek dwa tysiące sto dwa wspomniał, że wymaga odświeżenia. Hej, dobrze to wygląda. Marmurek. Okej, no moja łazienka jest zdecydowanie odświeżona. Ostatnio to nie działało. Wow! Ej, ta łazienka wygląda mega dobrze, w ogóle nie pasuje tutaj do tego wnętrza. A tu mamy schowany kibel. Ten kaloryfer wygląda, jakby nigdy nie był używany. Okej, a zobaczmy tutaj kabinę prysznicową.
Kurczę, to wygląda, jakby naprawdę mało było używane. Myślę, że akurat to pomieszczenie zostało najbardziej odświeżone z tego wszystkiego. Jest nawet suszarka, więc bardzo możliwe, że się tym zasugerowali i po prostu ją odświeżyli. Dla mnie na plus. Dźwiękoszczelność. Wszystko z korytarzy i pokoi sąsiadujących było słychać. I tak się składa, że moje okno jest na ulicę. Wy tego jeszcze nie słyszycie, ale teraz wszystko dosłownie słychać. Szczerze, nie wiem, czy ja tutaj zasnę. Może być ciężko. Zarezerwowane trzy pokoje, z czego jeden pokój w innym budynku, a nie było o tym informacji. Hotel naprzeciwko cmentarza. Ja akurat zostałem poinformowany, że ten pokój jest w innym budynku, więc nie jestem zdziwiony, ale muszę wam coś pokazać. Ten pokój <laughs> jest idealnie na cmentarz. Czy ten cmentarz jest jakiś przerażający? No nie powiedziałbym, ale najbardziej to mnie ten przystanek denerwuje, bo tam będą pewnie stać ludzie, a ja będę tutaj stał w oknie i na nich patrzył. Wiecie, co napisał Mariusz? Że są kiepskie poduszki. Mariusz, jak ty to sprawdziłeś? Test poduszki... Uuu, dosyć miękka. Nie no, mi się poduszka podoba. Za to jeden z gości napisał: trudność w znalezieniu miejsca parkingowego, cały plac zajęty przez gości restauracji, głośno, ściany jak z dykty, hałas ze znajdującej się na parterze restauracji, przesuwanie stołów blisko ulicy, niestety brak jaśków, małych poduszek. Co oni się uparli na te poduszki wszyscy? Może to mało znaczące, ale mnie osobiście razi usychające kwiaty na korytarzu. A myślałem, że to ja jestem wybredny. Gość napisał, że są usychające kwiaty na korytarzu. Kwiatów brak. Tomasz napisał: pobyt nie warto, obiad, kolacja? Polecam. Wychodzi na to, że ta restauracja jest naprawdę dobra, bo ma naprawdę mega dobre opinie, ale ten hotel to jest po prostu porażka. Mega źle go oceniają. W tym momencie zacząłem się zastanawiać, dlaczego aż tak źle go oceniają. Ogólnie wydaje mi się po prostu, że to jest taki hotel dla przyjezdnych na jedną, dwie noce i nie ma co tu dłużej siedzieć, bo w sumie to wielkość pokoju w sumie wskazuje na to, że i tak się ktoś szybko wynudzi. Pokoje ubogo wyposażone, bez gustu i smaku. Łóżko małe, ale wygodne. Mikrołazienka, ubogie śniadanie i niesmaczna kawa. Brak ekspresu. Testu kawy niestety nie zrobię, bo nie piję. Co do mikrołazienki się zgadzam, no ale tak jak widzieliście, jest odświeżona i wygląda naprawdę mega dobrze. Krzysztof napisał, że łóżko skrzypiało. No ja nie wiem, co oni robili na tym łóżku, ale kolejna osoba o tym napisała. Ale zwrócił też uwagę na cieknącą kabinę. Także wróćmy jeszcze do łazienki. Ej, ten sam Krzysztof jeszcze wspomniał o mikroskopijnym zlewie i ja tego wcześniej nie widziałem, <laughs> ale muszę wam to pokazać. I teraz szczerze trochę mnie to bawi, ale jak ktoś ma wielkie łapy, to może mieć serio problem, bo moja cała dłoń prawie mieści się tu w zlewie. Ale dobra, spróbujmy to umyć ręce. Dobra, tak się zastanawiam, czy mam stać z tej strony, czy mam stać z tej strony, sam nie wiem, ale dobra. Spróbujmy w ten sposób.
Zastanawiam mnie po prostu, czy ja nie rozleję tej wody. Ej, szczerze? Jak na taki mały zlew i tak mocny strumień, to nic tu się nie wylewa. Krzysztof musiał mieć naprawdę wielkie łapy. A propos cieknącej kabiny, szczerze, wydaje mi się, że problem jest zażegnany, ale dobra, sprawdźmy to. Jestem w kabinie. Ta słuchawka prysznicowa jest mega czysta. Jedynie co, mydła się trochę boję, bo jest takie mega żółte, ale dobra, może, może takie mydło, okej. Sprawdźmy, czy kabina przecieka. Jest zamknięte. Ale powiem wam szczerze, że nie widzę tutaj ani jednej smugi. Jest naprawdę bardzo dobrze to wszystko wyczyszczone. Tak samo tutaj na tej słuchawce nie ma nawet odciska palca. Odcisku palca? Odciska palca? No, w każdym bądź razie jest mega czysto. Dobra, lecimy z tym. Okej. No i wiadomo, nikt się tak myć nie będzie. Chociaż moja dziewczyna się tak myje, ale tutaj ewidentnie woda wylatuje, czyli kabina jest rzeczywiście cieknąca. Ale czemu? Przecież tu jest uszczelka. Szczerze to sam nie wiem, z czego to wynika. Jest taka jedna rzecz, która mnie bardzo ciekawi. Nie wiem czemu, ale muszę zajrzeć pod łóżko. <laughs> Okej. Chyba nie tego się spodziewałem. Muszę wam to pokazać. A pod łóżkiem, jak widzicie, no już tam nie zwracajmy uwagi na tych kilka paprochów, ale jest naprawdę czysto. Żadna deska też nie jest tak naprawdę wyłamana, więc nie wiem, ktoś napisał, że materac jest na środku zarwany, tu jest wszystko git. No i tak się zastanawiałem, czy odwiedziłbym ten hotel jeszcze raz i summa summarum myślę, że nie jest on taki zły. Warto przyjechać, przespać się, pojechać. Jedyny największy minus, jaki wszyscy piszą, to moim zdaniem jest akustyka tego pokoju. Nawet już abstrahując od tego, jak cienkie są ściany, ale przede wszystkim te okna w ogóle nie są uszczelnione i wszystko słychać z ulicy. I to jest najbardziej denerwująca rzecz i obawiam się, że noc tutaj będzie naprawdę ciężka. A teraz napiszmy szczerą opinię.